Zabraknąć na RAW nie mogło także wątku poświęconego Guntherowi oraz Goldbergowi, którzy zmierzą się na Saturday Night's Main Event już w tą sobotę. No i Gunther pojawił się pierwszy w ringu, zaczął swoje promo. Widzowie zgromadzeni na arenie zaczęli skandować Goldberg, Goldberg. No i Gunther powiedział, że fakt, właśnie z Goldbergiem zmierzy się podczas ostatniego meczu Goldberga na Saturday Night's Main Event. No i będzie tam bronił swojego mistrzostwa. Zamierza ten pas obronić i powiedział, że Goldberg nawet się tu nie pojawia, nawet nie próbuje go jakoś osłabić, przeszkodzić mu. I oczywiście sugerował to, że z Goldbergiem bez problemu wygra. No i gdy tu sugerował, to mieliśmy widok z kamery na parking, gdzie podjechał dość szybko sportowy samochód, z którego wysiadł właśnie Goldberg, który pewnym krokiem zaczął kroczyć właśnie w kierunku wejścia na arenę, wkroczył na arenę i skonfrontował się z Guntherem. Gdy wszedł do ringu, Gunther chciał powiedzieć coś do mikrofonu, a Goldberg wytrącił mu go z ręki i potem wskazywał na swoją brodę, by Gunther nie bał się i uderzył go. Wcześniej jeszcze mówił o tym, że mogą walczyć tu, teraz, dla Goldberga nie ma to najmniejszego problemu i jest przygotowany do starcia z Guntherem. No i gdy w końcu mistrz World Heavyweight chciał zaatakować Goldberga, Hall of Famer skontrował go, zablokował jego rękę, uderzył go i wydawało się, że znokautował, a tak naprawdę potem Gunther wstał, Goldberg przygotował się już do wykonania Speara, natomiast w porę Gunther opuścił ring, opuścił też arenę, rozbrzmiała muzyka Goldberga i publiczność zgromadzona na arenie zaczęła skandować znowu Goldberg, Goldberg. No i oczywiście walka ta będzie jedynym i zarazem ostatnim starciem Goldberga ogólnie w karierze, natomiast też jedynym i pierwszym, a zarazem ostatnim starciem Gunthera z Goldbergiem. No ja tu stawiam raczej, że Gunther obroni swój pas, tyle, że może się wydarzyć coś typu, no nie wiem, cash-in Rollinsa na przykład. Takie wydarzenia bym bardziej tutaj obstawiał, niżeli że Goldberg zwycięży w walce, zgarnie pas i co? I przejdzie na emeryturę? No to by było bez sensu.